Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Razem z księdzem Romanem Deszczem, razem z panem dyrektorem szkoły, wójtem gminy uczestniczyliśmy w zakończeniu diecezjalnego procesu beatyfikacyjnego Stefanii Łąckiej. Ten proces rozpoczął się 8 września 2021 roku i zakończył się 4 czerwca 2024 roku. Przesłuchano 32 świadków, zebrano 12 tomów akt, które zostały przetłumaczone na język włoski i zostaną teraz przewiezione do Watykanu. Będziemy się modlić o cud i o tę modlitwę, o cud za wstawiennictwem Stefanii Łąckiej bardzo proszę, bo to pomoże wyniesieniu jej na ołtarze. Wśród wielu czcicieli Stefanii Łąckiej był też ksiądz Edward Kabat, ksiądz doktor Edward Kabat, który często przyjeżdżał tu na jej grób, często tu modlił się w tym kościele i również dużo o niej pisał. Potrafił nieraz całe noce spędzać właśnie na pisaniu wierszy o Stefanii Łąckiej, o pisaniu medytacji. Więc jest jednym z wielu jej czcicieli na pewno po śmierci razem mógł już spotkać się ze Stefanią tam w niebie i razem wychwalają wielkość, wspaniałość, mądrość, wszechmoc najlepszego Ojca. Dzięki księdzu Romanowi Deszczowi za to, że pamięta o tej postaci, księdzu Edwardzie, który właśnie zasługuje na to, bo dzięki niemu wielu ludzi mogło dowiedzieć się o Stefanii i nadal pogłębiać tę swoją zażyłość z tą wielką kandydatką, naszą rodaczką na ołtarzu. Bóg zapłać.
Tak się złożyło, że na zakończenie tego procesu zabrakło księdza Banacha, Ryszarda, który również bardzo dużo pracował dla tego procesu.
Zmarł jego brat. Łącząc się w tej żałobie razem z księdzem Ryszardem, pomódlmy się za duszę zmarłego brata. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci na wieki wieków.
Racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj świeci i wieków.
Amen.
Amen.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.
Amen.
Bóg zapłać księdzu proboszczowi za słowo.